Cześć, tu Magda. Dzisiaj opowiem Wam bardzo dużo ciekawych rzeczy na temat już pewnie Waszej ulubionej zabawki, jakim, jaką jest fidget spinner, spinner, finger spinner. E, ma bardzo wiele nazw, ale wygląda właśnie tak, ma wiele kolorów i wiele różnych funkcji, a tak naprawdę jest świetnym terapeutyczną zabawką na to, żeby skoncentrować na chwilę uwagę, odczepić się od telefonów, zbadać swoją umiejętność żonglowania i robienia najróżniejszych sztuczek, a także mierzenia czasu, który jest najszybszy, który będzie się dłu-, jak najdłużej e, kręcił. No cóż, a e, będzie się kręcił najdłużej ten, który ma najlepsze łożyska, który jest najlepiej jakościowo e, wyprodukowany, a kosztują one od kilkunastu złotych do nawet dwustu złotych. E, Pewnie różnią się, ta cena zależy od materiału, od sposobu wykonania, od pieniędzy na marketing, jaki jest wydany, bo dużo dyskutujecie o tym, który jest oryginalny. No i tu muszę um, sprostować taką informację. No nie ma tego um, oryginalnego, dlatego że nikt tak naprawdę nie przedłużył patentu e, produktu, e, który widzicie, e, który mam w ręku. A toż dlaczego? Dlatego, że produkt wymyśliła Catherine Hettinger, sześćdziesięciodwuletnia mieszkanka Florydy, którą nie było stać na zapłacenie przedłużenia tego patentu. To kosztowało czterysta dolarów. No i po prostu ten patent wygasł. Jak się dowiedzieli o tym producenci najróżniejszych zabawek, wielu z nich jednocześnie zaczęło produkować ten produkt. I cóż, no, jest on popularny i nie ma jednego oryginalnego. I nawet jeśli na opakowaniach zobaczycie hologram i napis, że to jest oryginalny fidget spinner, spinner. No nie, moi drodzy, nie. To nie jest, każdy może wyprodukować hologram i nie ma tego jednego oryginalnego, jest ich, jest ich bardzo wiele. Oczywiście jak ocenicie sami. Ale cóż mogę powiedzieć? Obowiązkiem każdego producenta zabawek jest nie tylko posiadanie certyfikatu europejskiego, jeżeli wprowadzają rynek do sprzedaży na rynek europejski i umieszczając ten napis gwarantują, że produkt przebadali, że jest bezpieczny dla zdrowia, ale także umieszczenie swojego adresu, tak aby kupujący mógł się skontaktować w razie potrzeby. Wiele produktów na rynku niestety takie nie jest. Często piszecie w postach, że właśnie ten pikselowy, on jest super oryginalny. No niestety ten hologram go takim nie czyni i ten napis też go nie czyni. Rzeczywiście ma napisane C O, co z tego C E, Co z tego, jak nie ma w ogóle napisane, skąd on pochodzi i w ogóle kto go wyprodukował. No nie, tak tutaj nie będziemy. Jeżeli opakowanie jest metalowe, piękne, również ma hologram, no ja się też nie dam nabrać, bo nie ma tak samo oznaczenia producenta i prawdę mówiąc każdy mógłby to wyprodukować. Jest ich na całym rynku masa. Pierwszy, jaki trafił w moje ręce, który ma certyfikat europejski, to jest Fidget Ninja. Zapewne niedługo będzie ich więcej, pokażę Wam je w firmach. No i oczywiście tu mam adres producenta, certyfikat europejski, informację, że jest dla dzieci od lat trzech. Co prawda tutaj jest sugestia, że osiem plus, moim zdaniem spokojnie można wcześniej. No i jakby kupując taki produkt, znając producenta, wiem, że postarał się o to, żeby nie stracić dobrego wizerunku i że się do tego przyłożył. No cóż, słuchajcie, skąd się to szaleństwo wzięło? Otóż, moi drodzy, stąd, że Catherine Hettinger chorowała na bardzo, bardzo nieprzyjemną chorobę, która się nazywa miastenia. To jest taka choroba, która osłabia pracę mięśni. I wymyśliła sobie taką zabawkę, dzięki której może mieć kontakt z córką, bawić się z nią. Zabawkę, dzięki której jest wiele radości po, po obu stronach i taki wesoły, wspólnie spędzony czas, bo przekręcenie go wymaga niewiele wysiłku. A oczywiście produkt znalazł zastosowanie wśród osób, dzieci, dorosłych z nadpobudliwością, dzięki czemu mogły się troszeczkę skoncentrować, oderwać się od rzeczywistości, skupić na konkretnym przedmiocie, ale czy ćwiczyć także motorykę małą i tutaj sprawność palców i tysiąc pięćset innych rzeczy. No ale to tak e, e, oficjalnie, a teraz pokażę Wam najróżniejsze e, fidget spinnery, jakie tutaj mam przed sobą. Zobaczycie, który jest najlepszy. A, mam tu całą rozmaitość spinnerów, fidget spinnerów, czy e, jakie tam nazywacie. Który jest najlepszy? No cóż, to trudno powiedzieć. Popularne są spinnery w takich opakowaniach, ale pamiętajcie, że bardzo łatwo jest zrobić takie opakowanie i tak naprawdę nie wiemy do końca, co tam się kryje w środku. Tutaj kwadraciki, przezroczysty spinner wyglądający jak każdy inny, ale okej, muszę Wam powiedzieć, że jest niezły. Ten jest niezły, ale widzicie, ponieważ nie ma nazwy, nie ma producenta, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, który właśnie to jest ten niezły. Porównywałam go z Fidget Ninja i muszę Wam powiedzieć, że są mega, mega podobne i mają równie dobre łożyska, jak widzicie. Challenge, idą łeb w łeb bez dwóch zdań. No dobra, zatrzymam tutaj chłopaków. W ogóle są bardzo y, podobne, no ale cóż, ten ma certyfikat europejski, ten nie ma, a co się może stać z takim e, nieopatentowanym, nie wiadomo co? A tu jest, y, tu jest świetny przykład, o, zobaczcie. E, po prostu każdemu się wydaje, że może produkować zabawki, no tak nie jest. Zobaczcie, tutaj odpadła końcówka i nie jest naprawdę problem, żeby to wszystko się rozleciało i żeby ta kuleczka wypadła. No może nie będziemy jej zaraz połykać, ale no nie jest to produkt bezpieczny, taki, który się rozpada w rękach i nagle jego elementy się rozpadają, więc jakby e, szeleszczą, chrzęszczą, e, nie polecam, e, produkt świeci w ciemności i co z tego, jak się po prostu rozpada e, w rękach. Z ciekawostek, e, no to ten świecący myślę, że e, wzbudził Wasze zainteresowanie, zasuwa zupełnie nieźle, no i jeszcze ma e, diodki, więc wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. E, Z innych ciekawostek, e, zrobiony z korka, <laughs> naprawdę śmieszny, można mu wyjąć łożyska, pozamieniać i próbować każde. Jedno jest leciusieńki, tak, bo korek jest lekkim materiałem. No ale cóż, no z tym kręceniem takie sobie te łożyska, takie sobie. Mimo że, że jest ciekawy, dodatkowo jak nie ma tego elementu, który jest, który pozwala odseparować kciuki, znaczy opuszki palców od samego spinnera, to nie ma tutaj dodatkowego tarcia, no a tutaj nawet mogę tak delikatnie trzymać, no słaby jest. Dobra, i cóż, mam jeszcze tutaj takie spinnery kolorowe, nic szczególnego, wolne. Z ciekawostek to jest jeszcze ten. Wygląda dosyć elegancko, metalowa puszka, hologram, wow, się złoty, wydaje się taki metalowy. Kręci się tak sobie. Jest troszkę śmieszny, bo jest taki króciutki, malutki. Będzie wygodny dla osób, które mają po prostu małe dłonie, czyli dla młodych ludzi, bo po prostu zmieści im się tutaj swobodnie między palcami. No taki bajer trzyelementowy. Znaczy z dwoma takimi, nie, nie trójkątny, tylko podwójny. No i cóż, mam tutaj jeszcze jeden taki spinner, zobaczcie, jak wygląda. Taki, którego łożyska są na zewnątrz. Jeszcze go nie otwierałam, nie wiem jak działa, zaraz to e, sprawdzimy, więc łożyska można tutaj e, włożyć. No to co? Otwieramy. No, jak widzicie, ten nazywa się Hand Spinner, też, też ciekawie. Jak tam z certyfikatem. No niby taka naklejka jest, jest nazwa producenta, no już lepiej powiedziałabym. E, otwieramy go.
A oczywiście jest to jeden ze spinnerów, którego, e, której jakości nie poznacie, e, zamawiając go, ani, ani nie możecie sprawdzić w sklepie. No tu mamy e, łożyska takie, ten wkłada się dosyć ciężko. No dobra, poczekajcie, najpierw sobie sprawdzę. Pachnie takim jak... Nie jest źle, nie jest źle, ale nie jest też jakoś genialnie. Dwóch minut z tego nie zrobimy. No dobrze, spróbuję tutaj to powkładać i zobaczymy, jak z pełnym obciążeniem sobie daję radę. A samo łożysko? No, wiecie co? Słabo jest, słabo. Nie zawsze tutaj jakość buduje, e, znaczy cena, cena jest e, wprost proporcjonalna do jakości, na to uważajcie. I myślę, że no kilka spinnerów pewnie będziecie mieli, aż znajdziecie ten najlepszy, a może sobie go zbudujecie sami i udoskonalicie. No dobra, mam pełnię obciążony, zobaczymy. No, nie jest zły. No, ale zrobimy, słuchajcie, challenge z kilku, zobaczymy, który kręci się najszybciej.